Bo ja to mam wrażenie, że się sypie całe życie, tylko po prostu w wieku 30 lat jest to bardziej uzasadnione. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? A, właśnie. W sumie przy temacie freak fightów, ale trochę pod innym kątem. Goha Magical, czy też pani Gosia dla niektórych, przeszła w sumie kolejną swoją metamorfozę, bo jedna już kiedyś była, teraz nastąpiła kolejna, no i pojawił się przy okazji materiał na kanale Clout MMA. No i jak widzimy tutaj, to jest chyba ta była menadżerka Wersow, jak dobrze kojarzę, no i tutaj Tyburski, no i możemy sobie zobaczyć kawałek, całego nie będziemy oglądać, ale sprawdźmy, bo się to odbiło szerokim echem, czy tam głośnym echem chyba się mówi, na Twitterze i widziałem fotki i no nie poznałbym, ale zobaczmy cały proces.
Witam Was wszystkich serdecznie. Jesteśmy po wstępnej metamorfozie pani Małgorzaty, z której jestem bardzo dumny. Była dzielna, tak samo jak moja cała ekipa. Dlaczego wstępna? Dlatego, że po walce będziemy kontynuować pracę nad panią Małgorzatą, nie tylko zewnętrzną, jej część, ale również wewnętrzną.
Okej, czyli znowu się odpala syndrom zbawcy, nie udało się z Nikitą, to próbują z Gochy zrobić maskotkę i pokazać, jak to freak fighty zmieniają ludzi. No dobra, okej. Będzie jeden przykład na to, jak freak fighty odmieniają życie. Jak się nie udało z Nikitą, to... No z Nikitą, no tak, no Nikita odpaliła Alex jest tym załamana, w związku z czym, no próbują tutaj w drugą mańkę w takim razie.
O, ładnie, ładnie. No, tutaj wygładzone. Jeszcze efekty będą za jakiś czas. Spoko, ładnie.
Nie poznają mnie.
No, no, nowa twarz.
Daję słowo.
Nawet nie wiem, co jej zrobili.
Powiedz, Maja, coś o sobie szybko.
Zajmuję się stylizacją od kilku lat, dodatkowo dzielę się tym w internecie.
No i ona właśnie z Wersow współpracowała, bo znaczy nie, że miały dramę, ale tam jakaś mini spina była.
Pojedziemy do mojego przyjaciela Garika, do fryzjera, gdzie będzie miała przedłużone włosy, koloryzację, będzie miała naprawione te włosy, które no też pewnie
<laughs> Będzie miała naprawione włosy. Ona jak słucha, co? O, zasłaniam panią Gosię. Czekajcie, kurwa, bo wy nie widzicie. Już wam przesunę. O, tu jest pani Gosia.
mi zależy na tym, żeby ona miała płaszcz.
Jasne, oczywiście, to jest dużo jasnych płaszczy, tylko ten ma
Tak?
No, będą się kłócić, która stylizacja jest lepsza, już czuję to napięcie.
taki fason.
Chodź, Gosia, poszukamy lepszego fasonu. Ten płaszcz powinien być lepszy, stylowy bardziej.
Tylko czy w takich metamorfozach to też nie chodzi trochę o to, żeby się dobrze czuć w tym, co ostatecznie zmieniasz? Że to nie chodzi o to, żeby stać się innym człowiekiem, tylko żeby dobrze się czuć ostatecznie. I to jest największa praca, a nie to, że kogoś tam wpierdolicie w jakieś drogie ciuchy albo aktualnie modne rzeczy, bo to nie jest żaden problem, tylko kwestia jest dobrać to do osoby tak, żeby się dobrze czuła. <laughs> Zamknij pizdę, daj oglądać. Doktor Dymanie, proszę bardzo.
Moja...
Jak się czujesz, Gosia?
Co?
Jak się czujesz?
No, tylko buty.
Zupełnie inna kobieta, nie?
Ale zobaczcie, nie, fryzury jeszcze nie ma, nie ma makijażu, a i tak zobaczcie, jaka zmiana już.
Buba? No.
Myślę, że każdy z nas najbardziej lubi dresy, ty Goha chyba też, więc tutaj jest bardzo ważne dobieranie po prostu fasonów i żeby te materiały dobrze wyglądały.
Tak, jak najbardziej.
I tak naprawdę wtedy możesz widzieć, to jest taki bardziej elegancki i masz minus 10 lat w takim dresiku.
No, dresik to jest to. <laughs> Good, good. Dresik good. Ja ją rozumiem, dresik to jest to.
Zobacz, jaką będziesz miała szaliczek ładny.
A zobacz tutaj, jaka
Jaka
Ty Bori to siebie ubiera, czy ją? Bo ja nie wiem.
proste rzeczy, proste fasony i super wyglądasz.
Tak, super jest, no.
No.
Ale powiem ci, że ten płaszcz to sam zrobił. <laughs>
No <laughs> właśnie. To ona od razu na rozmowę o pracy idzie, że taki strój? Nie, no po domu sobie tak będzie chodziła, no. To do okna se przejdzie, tutaj na streama wpadnie, wiesz.
Myślę, że mamy fajne poczucie estetyki, fajny vibe.
Fajnie, tak, tak.
Gosia zajebiście wyglądała.
Jak się czujesz? Wy
Podobało się?
Jak prawdziwa modelka.
zobaczycie tak.
<laughs> Ona czasami to jak taki NPC, tylko wciśnij przycisk, a ona good, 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 <laughs> good, good. Niesamowite to jest.
Uwielbiam to robić, zawsze to robiłem, zawsze zmieniałem życia
Tak, wiemy.
moich kolegów od sylwetek po ubiór, po nawet twarze i są po prostu szczęśliwsi.
No. Ja pierdolę, dobra, wiemy.
Glam Lab. Idziemy zrobić piękne pazury Gosi, bo tak jak mówię, kompleksowo ogarniamy.
Paznokcie.
Ja mam wrażenie, że tym zewnętrzem to jeszcze da radę, bo to nawet na siłę, ale z tym wnętrzem to może być większy problem. Wątroby nie wymienisz, ale wątroba się akurat regeneruje. Znaczy nie wiem, pewnie można dojść do jakiegoś stopnia, gdzie już jest bardzo ciężko albo że jest takie stadium, że trudno, ale z wątrobą jeszcze może nie być tak najgorzej, no.
I wygląda zajebiście. Mogę używać słowa zajebiście?
Tak. <laughs>
Wygląda zajebiście.
A w sumie czemu tak grzywka jest? To jest jakoś przekminione do kształtu twarzy czy coś?
To muzykę im włączcie to.
Tak, już było, no właśnie, jedziemy.
Tylko pamiętaj, żeby
A ty, ja na przykład mam wrażenie, że w tej stylizacji ona wygląda zbyt młodzieżowo. W sensie wygląda jak taka dojrzała kobieta, która próbuje się dogadać z nastolatkami. Wiecie, o co mi chodzi? Taka, no nie pasuje to.
do mnie patrzeć, dobra?
Dobra, czekajcie, już muzyka.
Ona próbuje być taka cool, wiecie. No dobrze się bawi, no i chuj, o to chodzi. Nie wstanę.
No, tak jak mówiłem, mam coś tam poczucie estetyki, na sportowo, ale też elegancko, także...
<laughs> Ale stylizacja, wziął komplet dresowy, spodnie plus bluza i dołożył biały t-shirt. O kurwa, <laughs> no to niezłe poczucie Stylu. A czy to nie jest tak, że Clout znalazło sobie małpeczkę, na której kręcą zasięgi, a Magical bardzo ładnie sprzedaje swoją mamę? Znaczy zacznijmy od tego, że ona jest dorosłą osobą, tak? Więc ciężko tutaj mówić, że Magical ją sprzedaje, bo ona też się w to bawi wszystko i jest integralną częścią jego całej persony w internecie. Więc to jest jedno. A czy Clout znalazło sobie małpeczkę? To każda federacja chce mieć taki przykład wielkiej przemiany. Tak jak w Fejmie promowali Linkiewicz i było, wiesz, wielka przemiana ten, tylko potem niestety zaczęła przegrywać i nie dymiła na konferencjach, więc ciężko to było dalej jakoś sprzedać cały jej wizerunek. Natomiast ten, no i Clout też chce mieć taki obrazek fajny.
Dobrze, Gosia.
Kurde, no w tej stylizacji już dużo lepiej, tylko nie wiem, tylko tak trochę, no może to kwestia przyzwyczajenia, bo chciałem powiedzieć, że dobrze wygląda, ale trochę, że jakby do niej to nie pasuje.
Mamy to!
Stylizacja, którą w ogóle...
No na pewno w tej stylizacji lepiej niż tamtych poprzednich, co próbowała się ubierać, jakby miała 20 lat, no.
Że elegancką stylizację musisz przygotować ty, bo wiedziałam, że trafisz bardzo dobrze.
Nie, to jest ładne. Tamten dres był jaki był, ale to jest ładne. To ta stylizacja, to się zgodzę, że jest ładna.
Twoje piękne oczy, dzisiaj ich zakochałem. Wszystko co lepsze jeszcze przede mną. Zmieniłem życie tak mordo nie jedno, zmieniłem siebie i gdyby nie błędy, nie wiem, czy bym był tu na pewno.
Dobra, mam dość. <laughs> Ale to już było za dużo, nie dotrwam do końca. Nie, nie, nie dobra. Tutaj mam jeszcze zdjęcia z fotosesji. Lekko obcina górę, ale w każdym razie macie ten. Macie zdjęcia. O, myślałem, że to Edyta Górniak. Lepsza metamorfoza niż Nikity. Pierwsza dama Goha Magical. To co, lecimy z tematami. W sumie na razie takie tiktokowe pierdoły i tak dalej. Nie wiem, czy widzieliście takiego shota, tylko byście musieli się wsłuchać, co on gada. Nie wiem, czy będziecie to słyszeć, wiecie.
Bro, it actually smells like fucking dog shit in my room.
Yo, methane check.
<laughs> I ups. No, także nagle okazało się, że ziomkowi wypierdoliło coś i miał jakiś wyciek gazu chyba i się wszystko wyłączyło. Taka smutna sytuacja. Ale uwaga, nic mu się nie stało. Dlatego tak reaguję, bo z tego co słyszałem, to nic mu się nie stało, wszystko jest w porządku, żyje itp. itd. Aczkolwiek no dramatycznie to wyglądało, jakby nie patrzeć. Natomiast gościowi się nic nie stało. Dobra, co tu jeszcze miałem? A, zadymka na Twitterze standardowa. Tym razem temat społeczny, czyli kto powinien siedzieć w środkach transportu publicznego, kto powinien zająć miejsce, kto powinien wstać, kto powinien ustąpić, wiadomo. No i to jest księżniszcza siedzą, a babcie stoją. Co poszło nie tak? No i teraz się pojawiły różne opinie na ten temat. Na przykład księżniczki też płacą za bilet, babcie jak nie mogą postać chwilę po tym, jak siedziały pół dnia u lekarza na plotkach w kolejce, niech zamówią taksi. No i już czujecie potencjał do dyskusji, <laughs> prawda? Czujecie już potencjał do dyskusji. No są, ale zadziwiająco normalne komentarze. I gdyby mnie zapytała taka babcia, żebym ustąpił miejsca, to bym ustąpił, ale jak się nie pyta, to po chuj mam wstawać? Albo ja zazwyczaj ustępuję miejsca starszym paniom, ale jak jakaś pita mi powie sama, że mam jej oddać miejsce, to niech się pierdoli. A, no to jednak z tymi normalnymi komentarzami po prostu nie doczytałem. <laughs> 1000 lajków. Ja przyznam szczerze, że nigdy nie lubiłem jeździć komunikacją miejską. Od dzieciaka albo wolałem gdzieś jechać na rowerze, potem miałem skuter, to jeździłem na skuterze i to mi zapewniało taką, wiecie, niezależność, że praktycznie w ogóle nie musiałem korzystać z komunikacji miejskiej, bo po prostu nie lubiłem tego. Jeszcze i nie lubiłem dlatego, że jak za dzieciaka, bo to było tak, że moja mama miała pracę i niedaleko tej pracy było przedszkole i po prostu ja jeździłem razem z nią jakby do pracy i godzinę wcześniej po prostu byłem w przedszkolu. I to były takie godziny, no, kiedy było mnóstwo ludzi i pamiętam, że się wciskaliśmy do tego autobusu. Jeszcze wtedy było, nie wiem, jakoś mało, za mało ich było, no z tego wynika ten i normalnie, wiecie, tak na ścisk, kurwa, że otwierają się te drzwi i ludzie wypadają. No normalnie jak na tych scenach z Indii. I to wciskanie się tam, kurwa, ten, tak tego nienawidziłem. No ale wiadomo, trzeba było dzień w dzień i ten. I potem sobie myślałem, Boże, jak tylko będę miał jakąś szansę, żeby z tego zrezygnować, żeby w ten sposób, wiecie, nie jeździć, to zrobię. I od dzieciaka kombinowałem, mówię, wolałem na rowerze jechać nawet jak gdzieś dalej coś, miałem to gdzieś niż tą komunikacją miejską. I tak mi zostało do tej pory. Natomiast z tym ustępowaniem miejsca, kurwa, nie wiem, w sensie, no bo dla mnie to ma wymiar taki, że to było podpinane jako kulturka, nie? Że no, jesteś młody, no to możesz postać, że nic ci się nie stanie i tak dalej. Tylko z drugiej strony, jak czujesz też taką presję, nie wiem, ja to czasami miałem wrażenie, że jakby celowo nie siadam na jakimś miejscu, żeby nie musieć się rozglądać, czy powinienem ustąpić miejsca. I celowo po prostu już wtedy stałem i chuj, nie musiałem wtedy o tym myśleć, nawet jak coś tam było, czy nie wiem, jakieś parę miejsc zostało, to miałem takie, a chuj, może zaraz wsiądzie jakaś kobieta w ciąży, ja akurat się zamyślę i będzie przypał, więc wolałem już sobie stać w tej komunikacji. Mam wrażenie, że do tej pory bardzo mocno przeważała taka narracja, że niezależnie co się dzieje, to jest starsza osoba i należy jej się szacunek, a teraz trochę się to wszystko przechyla w drugą stronę. Dlatego ja osobiście marzę o tym, że będąc starszą osobą, będę takim pozytywnym dziadkiem. Wiecie, o co chodzi? Że nie będę takim jakimś zjebem chodzącym, narzekającym na wszystko i tam, nie wiem, modlącym się do PiSu, PO czy czegokolwiek, tylko że będę takim, wiecie, wysportowanym, pozytywnym ziomkiem, takim czasami jak w komentarii macie, nie? Że tam on chodzi po ulicy i trafiasz na takiego tam kaczor, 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 coś tam, albo trafiasz na takiego, że a, życie jest piękne, ten i od razu masz takie, o, taki chciałbym być na starość. No, to ja właśnie taki bym chciał być. No. Dobra, wracamy do świata afer. Tutaj trochę się pośmialiśmy, trochę się dowiedzieliśmy, trochę pokomentowaliśmy. Teraz wracamy do świata afer. Nie będziemy oglądać całego odcinka, natomiast zaciekawił mnie komentarz Konopa, no, odnośnie Wardęgi. Ten wątek oczywiście mnie intryguje.
Nad Wardęgą Tutaj Sylwester się mocno zakręcił, bo odpowiedział, że propozycja dużej kwoty za walkę padła od włodarzy, czyli to nie Sylwester, a włodarze sami go wycenili na taką kwotę.
1 400 000 za jedną walkę? Tak. Dlatego jak wielokrotnie mówiliście O jakichś kwotach we freak fightach, to tak, takie kwoty tam latają, oczywiście mówiąc o absolutnej topce. Jest możliwe, aby dostać taką propozycję za walkę. Zresztą to nie jest zaskoczenie, bo kiedyś Paris też mówił, że dostał tam powyżej miliona propozycję za walkę. Więc to gdzieś się kręciła ta informacja, że taka absolutna topka, jacyś niedostępni ludzie i tak dalej mogą takie kwoty generować za walkę. Czy to brutto, czy netto? Netto.
I powiedział, że kwota za walkę nie wyszła od nich, a od samego Wardęgi, którego wprost zapytali się, za ile zawalczy.
Padło pytanie z naszej strony, za ile jesteś skłonny zawalczyć teraz?
Tak, i podałem pewną kwotę i wy na nią od razu przystaliście.
Że on nie musiał negocjować wyższych stawek, bo włodarze zaproponowali mu więcej niż chciał.
A tobie ile proponowali? Nigdy nie prowadziłem bezpośrednio rozmów z Fejmem, natomiast orientacyjnie, jak kiedyś coś gadałem, ile mógłbym dostać za walkę, to jakieś 600-700 w tym przedziale.
Powiedział też, że próbowali negocjować kwotę w dół, na co Wardęga się nie zgodził, argumentując to m.in. swoimi zasięgami.
<laughs> Netto czy brutto? Kurwa, no netto. Ej, ale w sumie tu Konop dobrze wyłapał, że najpierw był wątek, że Wardęga powiedział, że to oni podali jakąś kwotę, a potem w sumie wyszło na to, że on podał jakąś kwotę zaporową. To w sumie kto dał w końcu kwotę? Wróć z kanałem, podniesiesz stawkę i idź. Tak bym chciał, to już bym poszedł dawno, ale nie idę, bo nie chcę.
Ciekawe jest też to, że Wardęga powiedział, iż federacja zaproponowała mu wyższe wynagrodzenie za walkę, ponieważ jeśli on lub Konopski nie zawalczy, to federacja się rozpadnie.
Zaproponowali jeszcze więcej, żebym zawalczył, bo twierdzili, że jeżeli ja nie zawalczę, to ich cały biznes upadnie. Że
<laughs> W ogóle jaki to jest argument, nie? Takie branie, błagam, ratuj nas, proszę, bo jak bez ciebie to koniec. Kurwa mać, w ogóle też takie liczenie, że chociaż z drugiej strony, no tak, no bo jak Wardęga był tak związany z tą federacją, no to też w teorii było tak, że no ratuj nas, no bo bez ciebie upadniemy, a w sumie współpracujemy, więc tobie też się to opłaca, więc w sumie akurat do Wardęgi to miało sens, ale tak ogólnie takie wrzucanie takiego argumentu.
Znając Druida, podejrzewam, że te całe negocjacje z Fejmem, które odbyły się w siedzibie Gołców, mogły zostać nagrane. Na live
<laughs> Ja powiem więcej, <laughs> no, ja mówiłem, że tam na pewno i to jeszcze z paru kamer dostaniemy relację.
padł też mój temat, gdy Sylwester powiedział, że mi również zaproponowano niewiele mniej niż jemu za walkę.
O kilka procent niższą ofertę w ogóle na start również dostał Konop.
I potwierdzam, że taka rekordowa propozycja padła. Miałem zaoferowane 1 400 000 złotych netto.
<laughs> Jak netto.
Czyć 3 walki na jednej gali i pokonać kilkunastu innych zawodników, żeby dostać 1,5 miliona. Mi proponowali praktycznie takie same pieniądze, mogłem wybrać dowolnego przeciwnika, żul jakiejś spod żabki. Ale odmówiłem, bo mimo że mógłbym za to kupić 2 albo 3 mieszkania, nie chciałem wiązać się z fałszywym środowiskiem dookoła Federacji Fame, a szczególnie w jakikolwiek sposób biznesowo wiązać się z Boxdelem, kiedy dopiero co miała miejsce gigantyczna afera między innymi wokół jego osoby. Po prostu moralnie kompletnie by to ze mną nie grało i pewnie Wielu z was by się na mnie zawiodło, bo wyglądałoby to, jakbym wykorzystywał aferę tuszowaną przez kilkanaście lat do wyciągnięcia sobie rekordowej stawki. Jak to
Czy Konop tu sugeruje? No bo... No bo Konop tego nie wziął i tłumaczy, dlaczego tego nie zrobił. Jednocześnie wiemy, kto wziął taką ofertę. Więc to jest bardzo mocny strzał w Wardęgę, jakby nie patrzeć. Czyli Wardęga trochę wyciągnął argument Konopa na swoją obronę, a Konop się obudził i <laughs> mówi: ej, gościu. No i tutaj to jest bardzo mocny strzał w Wardęgę w tym momencie. Taki też biorąc pod uwagę zasięgi Konopa i wpływ, jaki teraz ma na ludzi, to to jest bardzo mocny strzał. Tylko jest to dla mnie intrygujące, że przy poprzedniej okazji, kiedy Konop miał okazję jakoś wjechać w Wardęgę, nie zrobił tego. Przypominał, że miał bardzo duży wkład w Pandorę i tak dalej. A tutaj przy okazji tej sytuacji Konop się odpalił. Ja na przykład już bym w życiu tego nie przewidział. Prędzej powiedział, że tam by się odpalił niż tutaj. A tutaj się odpalił Konop i wjechał w Wardęgę. To jest intrygujące, że teraz. Ciekawe, bo weźmy pod uwagę to, że generalnie oni mają wspólny front, jeżeli chodzi o Pandorę. I teraz nie opłaca się, żeby nagle się kłócili między sobą, no bo jak się też dowiemy później z wywiadu z Dubielem, no jeden i drugi gdzieś tam Dubiel poskładał pozwy, nie? W sensie i przeciwko Wardędze, i też przeciwko Konopowi. W związku z czym, no raczej opłaca im się trzymać razem, ale tutaj Konop się odciął. Chyba że to są szachy 5D i Konop specjalnie się odcina tylko po to, żeby stworzyć wrażenie konfliktu i żeby potem to jakoś wykorzystać. Jeszcze jest taka szansa. Konop przeczekał, wyczuł ten i wbił szpilkę. No to jest mocna szpilka, bo to jest totalnie takie uderzenie w wartości moralne, no i w zasadzie w te zarzuty, które ludzie mają wobec Wardęgi, nie? To dokładnie w to strzelił Konop teraz, że kurde, niezależnie już od tej, w sensie inaczej, Konop totalnie złamał tę narrację Wardęgi odnośnie tego, że ta kwota nie miała związku z Pandorą, tylko no bo tyle zaproponowali. No i teraz Konop jakby bardzo mocno w to uderzył, że no on miał świadomość, z czego wynika ta kwota i w związku z tym z nim to nie grało. No ale w domyśle wiadomo, z kim grało i kto skorzystał. Nie przesadzacie trochę z tym wbiciem? No ja uważam, że nie, bo to jest bardzo takie mocne uderzenie w takie wartości moralne i jednocześnie w zdarzenie, które miało miejsce, nawet nie w teoretyczną sytuację, tylko w zdarzenie, które miało miejsce, czyli Konop mówi: ej, ja dostałem propozycję 1 400 000 i tego nie przyjąłem, bo nie chcę się wiązać z Boxdelem, bo nie chcę mieć nic wspólnego z Fame'em w związku z tym, co tam się dzieje, a jednocześnie w domyśle wiemy, kto ma coś wspólnego z Boxdelem i kto przyjął taką propozycję, nie? Więc to nie jest wprost powiedziane, ale no cały wątek nawet dotyczył Wardęgi, tak? I Konop też odpowiada na to, jak Wardęga wywołał go do tablicy tak naprawdę, informując o tym, że no bo Konop też dostał podobną ofertę. No i no. Druid popełnił błąd, przyjmując tę walkę, mógł dać federacji utonąć, wszystkim zrobiłoby to dobrze, nawet Boxdelowi.
Znaczy, nie, znaczy, czy jemu by to pomogło, czy nie, czy ten, to już tam, wiesz, równie dobrze mógł wziąć na przykład tę walkę za jakąś standardową kwotę, nie? To też mogło nastąpić, ale jednak no czuć tutaj powiązanie zasięgowe z kwotami. Natomiast, wiesz, nawet jakby Fejmu nie było i Fame utonął, to i tak by przyszła kolejna federacja albo Clout by przejął pałeczkę dowodzenia. To wiesz, temat za bardzo się rozhulał, zbyt wielka publika jest wokół tego, żeby wystarczyło coś takiego, wiesz, Fame utonie, to nie ma freak fightów. A Konop nie mówił w jakimś wywiadzie, że walka miało być, ale nie było przeciwnika. No ale to się nie wyklucza z tym, co mówi teraz. Znaczy, to nawiązujesz do wywiadu z tą By the way Juliet, tak? Co tam ich shipowali też. To tam Konop mówił, że dostał bardzo taką stawkę dużą z Fejmu i tak dalej, ale że właśnie tam z przeciwnikiem są jakieś rzeczy, że nie ma czy ten. Więc może też mówił o różnych etapach negocjacji, gdzie Fame najpierw chciał go z kimś zestawić, potem na przykład nie chciał, więc mogło się to zmieniać.
Może różyczki, kawalerze.
Natomiast nie przyjął ostatecznie.
Może Konop prywatnie próbował przekonać Wardęgę, ale on nie reagował, to może wjechał mocniej w dziadka.
Tylko pytanie, czy im się to opłaca, bo biorąc pod uwagę, że jeden i drugi będzie miał sprawę w sądzie z Dubielem, to nie opłaca im się między sobą kłócić, a powinni współpracować, bo jest wyższy element tej batalii sądowej, która, umówmy się, jest ważniejsza niż jakieś dramy internetowe i bardziej im się opłaca współpracować. No chyba że jest to taka relacja, że Konop tu wbija szpilę, ale jakby poza tym programem normalnie gadają i w sumie wyjebane w to, powiedział, co myśli i tyle. No może też tak być oczywiście. Może jak Wardęga się odpali, to gdzieś odpowie na to albo jakoś to skomentuje, nie wiem, zobaczymy. Albo mówię, jest to ustalone na tej zasadzie, że ma być wrażenie konfliktu i coś na tym ugrać. Może też tak być. Druid wczoraj miał rozmowę z włodarzami. No powiem tak, gdyby po tych wszystkich zapowiedziach Wardęga nagle wyszedł i powiedział, wiecie co, jednak zostaję w fejmie, to kurwa jeszcze gorzej by było. Więc raczej jest jeden kierunek tej rozmowy. No ale co oni na tej spinie mają ugrać? No czysto teoretycznie, nie? Tworzysz wrażenie konfliktu, przez to strona, z którą walczysz, komunikuje się z tobą i przekazuje jakieś informacje. Zyskujesz zaufanie tej drugiej strony i dzięki temu możesz lepiej w finale rozegrać swoją partię, bo nagle się okazuje, że ten konflikt był udawany. Przykładowo, no, losowo mówię. Może coś jeszcze więcej można było ugrać na pozornym konflikcie Wardęgi z Konopem i ewentualnych sprawach sądowych. To mówię teoretycznie. Może do całej sytuacji odniesie się tajemniczy Andrzej? Nie sądzę. To jest raczej osoba, która raczej się nie wypowie publicznie. Tak mi się wydaje. Tak swoją drogą, ten Michał Cichy, którego wcześniej tutaj o nim mówiłem, no wrzucił takiego tweeta z taką informacją, tak, że Konopski zdradził, że Fame proponował mu 1 400 000 za walkę w Pandorze. I wiecie, kto to skomentował? Szalony reporter, który napisał z Dubielem, tak jak mówiłem. No i chuj. <laughs> Z Dubielem była walka. Konop mówi, nie miałem przeciwnika, mogłem się bić z kimkolwiek. Szalony mówi z Dubielem i koniec. No i ktoś odpisał, Konop powiedział, że miał być to dowolny przeciwnik. Dubiel w dzisiejszym wywiadzie zdecydowanie zaprzeczył, że miał walczyć z Konopem. A Szalony mówi, a ja mówię co innego. <laughs> Także, no to Chciałem wam tylko przedstawić, że jest taki motyw. W sensie, ja cały czas to mówię, że to, że szalony mówi, że ej, taka walka byłaby kontrowersyjna, mogłaby sprzedać galę i ten, to wszystko jest prawda, tylko że on to utrzymuje, że takie coś na 100% było, jednocześnie nie pokazuje żadnego dowodu, tylko a moim zdaniem była i koniec, bo ja słyszałem, bo coś tam mi się obiło i chuj, żadnego dowodu, nic na to nie ma. A odnośnie wieku, trafiłem też takiego TikToka.
Uwaga, pytanie do wszystkich osób, które mają 30 lat lub też więcej. Czy wy też tak mieliście lub macie, że w momencie, kiedy wybiły wasze 30. urodziny, nagle zaczęliście się sypać? Bo ja praktycznie od końca grudnia co tydzień mam umówioną wizytę u specjalisty. I tak się właśnie zastanawiam, ponieważ bliskie mi osoby też tak mają. Więc czy tak ogólnie jest? Czy tylko po prostu los tak chciał i trafiło na nas?
No właśnie, a jako że jest tu wielu 30-latków i wiele 30-latek, to tak chciałem zapytać, czy tak macie, bo ja to mam wrażenie, że się sypie całe życie, tylko po prostu w wieku 30 lat jest to bardziej uzasadnione, natomiast nie czuję jakiejś głębokiej zmiany, tak jak zapierdalałem do lekarzy, tak zapierdalam cały czas, po prostu teraz mniej dziwnie na mnie patrzą i bardziej poważnie traktują, jak mówię, ile mam lat, no to w sumie tyle się różni. Słuchaj, a co teraz w modzie, jeśli chodzi o trumny? Jakie są trendy? Może urny bardziej teraz? Ja to bym chciał taką cyberpunkową jakąś, taką neonową. Nie wiem, co jest w trendzie, ale no przeglądałem i podobają mi się ciemne, takie drewniane. <laughs> Czekaj, sprawdzę jakiś katalog, trumny katalog. Zobaczymy, co to jest, co jest dostępne. Pobierz PDF. Nie no, aż tak to nie będę pobierał. Trumny dębowe. Ameryka jasny, cieniowany. Ale to jest ten sam model. A nie, ten jest inny. Sarkofag Lux, rura. <laughs> Sarkofag Lux rura. To jest myślę dobry model. Sarkofag rzeźba jasny. No to się ktoś chce poczuć jakiś faraon. Hiszpan jasny. Zobaczcie, jak ładnie ten koronka wystaje. Jakiś taki droższy. O, ulala, nie ma co. Widać, się powodzi. Ta jaka wypasiona, zobaczcie, taka ten 134i. O a co to jest? <laughs> Jaka strona w ogóle trumienki.pl. O panie, co to jest? To wygląda jak jakaś limuzyna. O kurwa. Ho, ho, ho! To zamiast łóżka można kupić. Ale full opcja. No, jakieś dodatkowe ten, zdobienia. <laughs> Ustal cel na trumnę? Nie no. Na cyberpunkową trumnę na zamówienie. Ale to by było pojebane, co? Jakbym tak z tyłu tutaj o ścianę by była oparta trumna jakaś cyberpunkowa i by się świeciła. <laughs> To by było kurwa głupie. I walentynkowe recenzje trumien. Nie no, tak przy okazji chciałem. Odnośnie sypania się jako 30-latek. Z innych tematów. Powstała nowa federacja, nazywa się Icon MMA. Jak napisał Wenek, w chuj mnie ciekawi, jak będzie wyglądał rynek freaków w niedalekiej przyszłości. I tutaj też na bupie były zebrane jakieś informacje, bo tych informacji generalnie za dużo nie ma, jeżeli chodzi o tę federację. Tutaj mogliśmy zobaczyć komentarz Natana Marconia, że fajną kasę płacą za walkę, także prawdopodobnie Natan albo już tam jest podpisany, albo miał jakieś propozycje, więc rzeczywiście coś takiego powstało. I jest, że tutaj jest z jakiegoś profilu za ciosem, że nazwa Icon pojawiało się już od kilkunastu godzin w różnych miejscach, więc nie ma sensu Udawać coś takiego nie powstaje. Źródłem, które potwierdziło datę startu, jest profil Za Ciosem. Nowa federacja Freak Fight Icon MMA wchodzi na polski rynek. Pierwsza gala ma odbyć się 27 kwietnia. Więcej informacji będzie na ich oficjalnym profilu na Instagramie Icon MMA TV. I zaraz sobie zobaczę ten profil, czy tam jest coś ciekawego, czy w sumie nuda. No w sumie tutaj nic nie ma. Oprócz tego, że w sumie nic nie ma. Nie ma tutaj nic. Obserwowane przez Mokry Suchar. Także Mokry Suchar chyba się tam będzie napierdalał, coś tak mi się wydaje, bo po co by obserwował. Ale oprócz tego to nic nie ma. Dobra, i teraz jak już jesteśmy przy wątkach właśnie z różnymi informacjami na temat federacji, no to High League z zaskakującymi słowami o Clout MMA. I co tu jest napisane? Że High League nadal jest zawieszone, natomiast federacja przekazała wczoraj informację o tym, że jak najbardziej chce wrócić. Inną kwestią jest to, w jakiej formie zostanie to przeprowadzone. Czy dojdzie do połączenia z Clout MMA, czy może High League będzie kompletnie osobnym tworem. High League jako takie żyje, to znaczy osoby odpowiedzialne za ten projekt nadal wierzą w jego powrót. Nie wiadomo, na jakim etapie jest proces odwoławczy i czy w ogóle dojdzie do powrotu, ale narracja budowana przez High League jest jasna. I tutaj jest jakiś zapis, że High League przemówiło. Jedynym tropem jest to, że High League wątpi w połączenie się z Clout MMA. To bardzo ciekawy wątek, bo najwyraźniej jest szansa na kolejną federację na rynku. Czy będzie połączenie z Clout? Wątpię. Miały odpowiedzieć osoby powiązane High League w pokoju rozmów na Twitterze. I tutaj jest Michał Cichy, to ten dziennikarz i też tam z Prime'em powiązany gościu, to pewnie kojarzycie. Przedstawiciel High League na pokoju. Jak tylko zostaniemy oczyszczeni z zarzutów, to wracamy. Będziemy o tym od razu informować. Czy będziemy połączeni z Clout? Wątpię. Tak, czyli jest na to mała szansa, mimo że chyba nadal osobą, która łączy te projekty, jest Bielski, czyli ten jeden ze... Znaczy w sumie nie wiem, czy on jest wpisany w Cloucie już. On jest wpisany w Cloucie już jako właśnie, znaczy jego żona jest tam partnerka, dobra, przepraszam, jego partnerka. Więc w sumie niby łączy, ale nie łączy, bo w sumie nie wiem, czy on już został tam wpisany. Julita jest ciągle wpisana? Okej, bo tam oni coś mówili w tym wywiadzie, tak a propos w tym wywiadzie, to mówili właśnie, że no minie jakiś tam czas, coś tam się wyjaśni, może ten Bielski będzie wpisany do KRS-u, ale widzę, że nadal nie jest. Bielski raczej czeka na High League, no ale też ciężko by było, żeby Bielski prowadził High League, a jego partnerka prowadziła Clouta, bo jest tam wtedy ewidentny konflikt interesów, jakby nie patrzeć, no bo ciężko wtedy organizować swoją kartę walk w momencie, w którym, wiesz, musisz na dwa fronty załatwiać influencerów i sobie balansować, gdzie ci się bardziej opłaca. To tak trochę średnio. No ale wiadomo, zamknął Clout, żeby nie dzielić się hajsem z Lexi. Myślę, że nie opłacałoby się zamykać Clout, bo biorąc pod uwagę czas, jaki są na rynku, to i tak dosyć mocną pozycję sobie zbudowali, tak mi się wydaje. Więc nie bardzo.